Zdaję sobie sprawę z trudności, jakie przede mną czekają, z wyzwań, jakie przede mną czekają. Spółka nie jest w dobrej kondycji finansowej. Tu wspólnie z panem starostą, z Radą Nadzorczą musimy na bieżąco współpracować po to, by wyprowadzić ten zakład na prostą. Nie przyszedłem do spółki po to, by tą spółkę zlikwidować, bo wierzę gdzieś głęboko, że uda nam się na tyle zrestrukturalizować tą firmę, że będzie ona działała, to są miejsca pracy również dla mieszkańców Gostynina, dla okolicznych, czy okolicznych mieszkańców, czy mieszkańców naszego powiatu. Zależy mi bardzo na tym, by w jak największym stopniu to zatrudnienie zostało utrzymane. Jednak zdaję sobie sprawę, że niezbędne również będą cięcia, i tu niestety osobowe. Jestem w dniu dzisiejszym również po spotkaniu ze związkami zawodowymi. Pewne rzeczy w bardzo ogólnym stopniu już sobie omówiliśmy. Liczę na tą współpracę ze związkami zawodowymi, a z drugiej strony liczę na pełne zrozumienie.